No, witam, witam. No, ten filmik nie jest jakby taki jakby o pomarańczy i jabłko, ale chciałbym oficjalnie ogłosić, że dzisiaj mamy sobotę. Tak, dzisiaj mamy sobotę, więc oficjalnie ogłaszam, za 2 dni rozpocznie się, oficjalnie ogłaszam, drugi sezon Pomarańczy i Jabłko. No, w końcu przynajmniej może będzie kontynuacja tej serii, ale problem jest taki, że nie mam pomysłów właśnie na odcinki, więc jeśli chcecie, to możecie zadawać też te propozycje na odcinki, bo na serio mi się już kończy tak trochę i nie mam za bardzo co pomysłów. Tak samo jak było z ostatnim odcinkiem z sezonu pierwszego. No, nazwałem go po prostu Bunkier, bo nie no, nie miałem po prostu co. A tak, kontynuując, to chciałbym coś jeszcze sprawdzić przy tym. Może też zrobimy taką serię bardzo, bardzo inną od innych. Znaczy jakby kiedyś może zrobimy inny odcinek, który będzie polegał o na przykład Five Nights at Freddy's. Możliwe. Albo będzie takie coś, że będę miał takiego typa, co będzie, no Siren Heada, czego tak nie mam pomysłów, który też będzie nasz kurczę niszczył. Kontynuując to. Wii! No. I to tyle, co mogę ogłosić. Jeszcze raz, jak chcecie zadać jakąś propozycję na odcinek, to napiszcie w komentarzu. Dobra, dziękuję wam wszystkim, a teraz lecę. Bye!